Zadowolony. Mordeczki, słyszałem, co mówił Paweł Tyburski. E, jestem na bardzo lekkim treningu obecnie i po treningu odniosę się do tego także spokojnie. No więc siemanko, siemanko, sportowe świry tutaj. Wasz ulubiony influencer Marcin Malczyński, znaczy nie ulubiony, ale to jest mój Instagram, więc mogę sobie tak powiedzieć. Teraz w kilku słowach odniosę się do tego, co powiedział Paweł Tyburski. No. No, padło dużo takich nietrafionych, a wręcz przekoloryzowanych argumentów. Zacznijmy od tego, że nie powiedziałem, że Pawełku, że trenujesz od trzech czterech lat, tylko że jesteś w treningu, czyli gdzieś tam zacząłeś trenować około trzech lat temu. Powiedziałem to na lewie wyraźnie, że Tyburscy są w treningu za trzy lata. E, tak gdzieś mniej więcej by wypadała ta wasza walka e, z, z bliźniakami, więc wtedy zacząłeś trenować. To po pierwsze, czyli gdzieś, no tak dwa i pół trzy lata, nie trzy cztery, bo zaraz dojdziemy tym tropem do pięciu dziesięciu, więc, więc trzy cztery to nie było tylko trzy. No wydaje mi się takie dość dziwne, że w ogóle to poruszasz na Instagramie, na Instastory, mówisz, że cię to poirytowało, yy, że ja ci odbieram twoje umiejętności. Przecież nigdzie nic takiego nie powiedziałem, zawsze mówiłem, że jesteś zabijaka i jesteś maszyna do zabijania, nawet przed sparingiem. Ja tak mówiłem, e, więc e, no nie wiem kompletnie skąd to wziąłeś. Znaczy podejrzewam się, że no, na pewno troszeczkę wiesz, żeby podkręcić, żeby ta walka się odbyła, no to jest siłą rzeczy zrozumiałe, że troszeczkę tutaj trzeba zadziałać w ten sposób, żeby to miało kiedyś miejsce. To, że jakby ja ciebie unikam, e, no nie wiem, powiem ci tak, wczoraj Boxdel zapytał, czy walka z tobą na dzień jutrzejszy, gdyby miałaby się odbyć jutro, e, miałaby jakiś sens. Ja powiedziałem, że no nie miałaby sensu, bo zapewne gdybyśmy się bili jutro, to byśmy, no po prostu to, to bym przegrał sromotnie, tak, bo ty jesteś w treningu teraz od dłuższego czasu i tutaj nie możesz zaprzeczyć, bo jesteś od treningu sprzed walki z Tańculą, teraz jesteś w ciągu treningowym, także e, to nie miałoby sensu, e, a gdyby był po pełnym obozie przygotowawczym, to powiedziałem, że tak. Ja do takich mocnych, prawdziwych treningów to wróciłem półtora miesiąca temu, więc gdyby, gdyby walka miałaby się odbyć jutro, no nie miałbym tych czterech miesięcy obozu przygotowawczego, tak? A ja jestem po przestoju spowodowanego, spowodowanym y, tym złamaniem ręki i tyle. I teraz przechodzimy do tematu, który troszkę jest, no, taki, no, nie wiem, mów, sugerowałeś tak, że jakby ty mnie zaprosił na prawdziwy trening, żeby mi pokazać, jak wygląda prawdziwy trening. No, uwierz mi, stary, że jest wiele osób, o których, których mógłbyś posądzić o to, że jadą na farmazonie i nie trenują, ale no tutaj bardzo źle trafiłeś. No, nie będę się flexował, kurwa, czy mówił, co to nie ja, jak mocno trenuję. To byś musiał zapytać moich trenerów, ja ci do ich oznaczę i zapytać, czy kiedykolwiek chociaż raz odpuściłem, jeżeli miałem e, jeszcze moc dalej ćwiczyć, no. Dobra, teraz a propos wybierania swoje, sobie rywali, tak, pod rekord. E, raz zadzwonili, zgodziłem się na Adbustera. Drugi raz zadzwonili ostatnio, jak już byłem w stanie trenować i walczyć e, na kolejnych galach. Zgodziłem się na mojego rywala, no który myślę, że ludzie się domyślają, kto to jest i nigdy nikt z nich nie powie w życiu, że to jest rywal, którego biorę sobie, żeby nabić sobie rekord, bo nie obliczając nikomu, e, miałem do wyboru jakby, były trzy propozycje, wśród nich oczywiście byłeś ty i jak tak myśleliśmy, że mogą jakby zaproponować i zadzwonili z rywalem tym konkretnym, którego podjąłem, w pół sekundy powiedziałem, że go biorę, że okej, i mój trener Grzegorz Szulakowski, który myślę, że ma jakiekolwiek pojęcie o M M A w końcu, e, powiedział, że z nich wszystkich jest to najcięższy rywal dla mnie. A więc tak, no ja wiem, że ty bardzo byś chciał zawalczyć ze mną, bardzo byś chciał zawalczyć o ten pas, bo uważasz mnie jako bardzo, że tak powiem, łatwy kąsek e, przez pryzmat tej pierwszej walki. No dobrze, możesz sobie tak uważać i słuchaj, to jak już mówiłem wcześniej, rywali sobie nie wybieram. Jeżeli zadzwonią, na, no nie wiem, czy na dziesiątce będę walczył, zapewne nie, e, bo jest też Dawid. No to jedenastka, dwunastka, jeżeli dadzą mi ciebie jako przeciwnika, zaproponują go, mówić, Marcin musi z nim walczyć o pas, powiem, okej, biorę tę walkę i będziemy się pizgać i tak będzie, bo nigdy nie wybrałem żadnego przeciwnika, e, akceptowałem tych, których mi dawali i nie, nie mów, że jest inaczej, że sobie wybieram jakichś kurwa ogórków do bicia, bo nie uważam, żeby mój obecny rywal był ogórkiem do bicia. E, także no jeżeli dadzą mi taką walkę, Pawełku, e, no to z chęcią dam z tobą fajną sportową jakby bitkę i myślę, że będzie naprawdę bardzo spoko. E, no i jeszcze jedna kwestia, którą zaraz poruszę. No jakby to ostatnia kwestia taka tylko, jak wrzuciłeś ten filmik teraz z dwa tysiące dziewiętnastego i się pytasz, czy tak wygląda ktoś, kto trenuje cztery lata. Po pierwsze, już mówiłem, że nigdy nie powiedziałem, że trenujesz cztery lata, a ten filmik był z dwa tysiące dziewiętnastego, czyli no trenowałeś wtedy powiedzmy sobie gdzieś tak około roku, czy tam półtora. Także no tak nie wygląda ktoś, kto trenuje cztery lata, tylko tak wygląda ktoś, kto trenuje rok, czy tam półtora, czy ileś tam, ee, nie wiem, jakie miałeś przerwy. No ale nie wkładaj mi usta słów, których nie powiedziałem. Także no to było, było na tyle. E, pozdro z farcikiem. I no, na pewno skrzyżujemy rękawice kiedyś sportowe świeże, to jest nieuniknione. Jeżeli będziemy wygrywać swoje walki, ja będę w, w posiadanym pasa, a ty będziesz chętnie o niego się bić, no to zapewne na którejś gali tak się stanie. No chyba że włodarze będą mieli inny plan na bardziej jakby medialno-YouTube'owe walki, no to wtedy wybacz. Ale ja z chęcią. Pozdro. Nie, nie wiem, czemu podajesz argument stażowy jako jeden z argumentów, dlaczego ja nie chcę z tobą, nie chcę z tobą walczyć, że po prostu wymieniłem to, że o, oni są w treningu od trzech lat, no pomyliłem się o rok. E, czeski błąd po prostu i no i co? Argumentem, który przeważał za tym, że ta walka na dzień jutrzejszy konkretnie nie ma sensu, jest to, że ty jesteś po prostu w treningu od, od dłuższego czasu, a ja dopiero wracam do treningu, także to jest jedyny logiczny argument. Proste.
Pawełku, bardzo cię lubię, ale wiesz, ten argument, że zirytowało cię to, że ja spropsowałem jakby <laughs> przypadkowo dość e, twoje umiejętności i powiedziałem, że trenujesz trzy lata, a nie dwa i to cię tak zdenerwowało, no to troszeczkę wiesz, to, to taka troszeczkę podkrętka, ale ja to też rozumiem. W końcu to jest Fame M M A i tutaj trzeba podkręcać po prostu. No i bardzo dobrze, w końcu coś się dzieje w tym internecie. Coś z kulturką. Także no.